Miałem przyjemność porozmawiać z jednym członkiem z drugiej strony, panem Edmundem, który jest ekonomistą, posiada trzydzieści aptek i żonę farmaceutkę. Rozmowa wyglądała bardzo dobrze do momentu, aż zderzyliśmy się ze ścianą, czyli z jego poglądem na rozwój aptek i z moim poglądem na rozwój aptek. I to, co pan redaktor powiedział, dla niego rozwój to jest ciągła ekspansja i zwiększanie wartości swojego przedsiębiorstwa. Moje argumenty, że rozwój to jest co innego, były zbywane po prostu kręceniem głową i twierdzeniem, że no, jestem w błędzie, ja się nie znam. No przepraszam, to ja jestem farmaceutą, ja wiem, jak mam się rozwijać, ja wiem, jak mam prowadzić aptekę, a nie on. Podobnie jak inni ekonomiści, którzy świetnie sobie radzą z prowadzeniem sklepów z lekami, a nie z prowadzeniem aptek. I czy my się dogadamy z drugą stroną? No, będzie to problem. Oni mają inne cele. Kolejne posiedzenie planowane jest na poniedziałek dziewiętnastego maja i będzie prowadzone w węższym gronie. Mamy wytypować po dwóch przedstawicieli organizacji i mamy pertraktować jakiś kompromis.